Siemanko, to Kapowy, dzisiaj jesteśmy w filmie na kanale. Zostaw taki piękny człowiek przycisk, jak widzisz na ekranie tam na dole. I słuchajcie, jest dzisiaj godzina taka i dlatego trzeba szybko filmik nagrać i zmontować i wrzucić, żeby nie było przypału jak ostatnio, że 2 minuty po 000 dopiero się film przesłał, ale oczywiście byłem sprytniejszy i nagrałem szybko właśnie dwa krótkie, żeby nie stracić daily, no bo pamiętajcie, zawsze się liczy jakiś film. Właśnie ja daily nie stracę, nie ma zamiaru. <clears throat> No i dobra, jesteśmy dzisiaj w Minecraft więzienia. Dzisiaj będziecie już widzieć stan naszego konta. <clears throat> I dzisiaj oddajemy Teslę. I słuchajcie, jaką postanowiłem decyzję, że kupujemy Cybertrucka. I mamy jeszcze na podpisaniu jedną umowę, że jeśli będzie jakaś Tesla u nich na salonie, czyli jakiś Roadster, jeśli znajdę, Roadster, czy jakiś Model X, czy Model 3, no to oczywiście kupimy. Na razie jedną Teselkę. Co do Lamborghini na razie nie, bo Lamborghini mamy 5. Muszę, wiecie co, muszę obejrzeć swoje stare odcinki, bo ja nawet nie wiem, co się w Liberty City działo, czy sprzedałem to jakie Lambo, nie wiem, ja już się Co jest? Teraz już wszystko powinno być gites. Po prostu wgrałem modyfikację i ten mod miał być na jakieś, nie wiem, fajne meble czy coś, a podmieniło mi teksturę. No super, nie chcecie widzieć mojego Minecrafta, nie chcieliście widzieć mojego Minecrafta, jaki był w teksturach. No, taki różowy, jeszcze rozumiem zielony, ale w sumie nie jest ten różowy, no nie no, jest cringe, ale jakby zielony był taki mod, to byśmy może kiedyś nagrali taki odcinek. No i dobra, widzicie stan naszego konta, ja nawet sam nie wiem, ile stan konta, dopiero zobaczę w montażu. I tak, jedziemy dzisiaj oddać Cybertrucka i prosto właśnie wykupujemy Cybertrucka. I co z Lambo? Lambo musimy dzisiaj przeprowadzić na naszą posesję holownikiem. Ej. Ja nawet nie wiem, gdzie ja mam miasto. <gasps> O, się wrąbałem! No to pięknie. Się wrąbałem i ciul. No ale słuchajcie, jak się wrąbałem, no to lipa. No, jak zwykle nie wiem, gdzie jest miasto. Wiecie co, przez ten... O, tu. Przez ten deszcz to ja nic nie widzę, szczerze. Nic. Uhuhu, tu stoi nasze Lambo. No i co, ja mam zostawić po prostu tutaj Lambo, a w następnym odcinku Teslę właśnie przywiozą nam. I słuchajcie, do następnego odcinka musimy mieć pieniądze. Tutaj po prostu zostawiamy, tutaj mam kamery, to tam nikt nie ukradnie. Do następnego odcinka musimy mieć aż 600 tysięcy. Nie wiem, jak my to zrobimy, czy jakieś Lambo sprzedamy, czy coś. No bo jednak słabo. No to ja dzwonię już po holownika.
A więc dobra, mówił, że możemy mu zapłacić tylko 1500 zł, no to później zrobię przelew. Ja nawet nie wiem, czy mamy tyle pieniędzy. No ale patrzcie, no Lambo nadal, tylko co prawda skręcona, ale nie odpala. W ogóle coś tu mamy? O nie, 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 nie. A, słabo. <laughs> No dobra, no to trudno. Lecimy i zaraz holownik weźmie nam go na chatę. Nie pytajcie, ile się tu spiąłem, bo patrzyłem, jak odjeżdża nasze Lamborghini. Co prawda już Lambo tutaj nie ma, nie ma, o tutaj nie ma. Dlatego idziemy na chatę, do domu, zobaczyć, czy stoi właśnie nasze Lambo. Miejmy nadzieję, że tak, no ale i co nam zostaje, jakby go nie złomować, no. Pamiętajcie, pół miliona. Pół miliona za nie dałem. A teraz wyszliśmy na... O, stoi, stoi! Podlecę se. Chyba że to jakieś nasze? Nie, czekajcie. Raz, dwa, trzy... Nie, to tu... <clears throat> Lambo, co prawda, do następnego odcinka mamy... O nie! What the fuck? Dobra, ja sobie nim tu podjadę. O, jest nasze Lambo, te utopione. Ciekawe, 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 ciekawe. Kurde, odpal. No dobra, trudno. No to mamy tutaj pieniądze i właśnie napiszcie w komentarzu. Nie wiem, chyba dzisiaj już odblokuję, a jak nie dzisiaj, to jutro, bo ja cały czas mówię, że odblokuję. Weźcie napiszcie w komentarzu, co ja mam robić, jak zdobyć to 600 tysięcy. No, znaczy Lambo jak jedno sprzedamy, no to tak szybko chyba nie sprzedamy. Chociaż można jakiś dom sprzedać w Liberty City czy coś. Trzymajcie się. No i cześć!